Wody. Dobra, tutaj mały fail. Wylała mi się woda. Dawaj, daj, daj. Trenbolon stworzona właśnie dla krów.
Tutaj kosik się zapina.
Witam, witam. Godzina trzynasta trzydzieści. Yy, za tak dziesięć minut powinien być po mnie Szymczak. Lecimy na siłeczkę. Ale tutaj jeszcze chciałem przygrać przedtreningowo, co wlatuje. Szklaneczka wody. I tutaj damy, myślę, dwie miareczki cytru, bo dzisiaj fajny trening góry. Z takich fajniejszych rzeczy to oboje, oboje robimy ławeczkę. Tylko ja taką dosyć lekką ławeczkę. No i później ja już jakieś akcesoria. To niezbyt fajne rzeczy, ale łapki dzisiaj też mam. Yy, z takich fajnych rzeczy. Jeszcze ostatnio wam wspominałem, że przed treningami lubię sobie takie coś dać. Magnes Forte Complex jakiś. Magnes z niby jakiś na skurcze coś. Ale ja to tak bardziej po prostu jako suplementacja magnezu, też fajne w smaku. Dajemy takie dwie tableteczki tutaj do wody. Dobra, tutaj mały fail. Wylała mi się woda. No i co? Nawet najlepszym się zdarzają faile. Ja będę musiał to posprzątać. No i lekki chuj mi w dupę. Dobra, tutaj już posprzątane, jak widzicie. Na szczęście się za dużo nie wylało. Ale ogólnie taka rada na przyszłość. Musicie być bardziej odpowiedzialni podczas nagrywania właśnie takich wstępów do odcinków i nie możecie kłaść sobie, bo ogólnie jako statyw użyłem kolagenu i omegi trzy, nie? No i okazało się, że omega trzy była zbyt lekka, telefon się przewrócił, uderzyło szklankę wody, szklanka wody mnie opryskała, trochę się wylało na ziemię. No ale co, posprzątane i lecimy na siłeczkę. Dobra, my już na siłce, siemanko.
Maneczko.
Dzisiaj ławeczka.
Oj, ale się.
No i ty mów dalej, ja robię rozgrzewkę.
No dobra. Co, on robi pierwszą rozgrzewkową. Yy, nie chce mi powiedzieć, ile kilo- kilogramów, więc pewnie jakoś mało. Ja dzisiaj sto pięć, trzy serie, zobaczymy na ile yy, będzie szło, bo w sumie sam nie wiem. No i dzisiaj obaj mamy trening góry ogólnie. No i zobaczymy. Ostatnia rozgrzewkowa, możesz tu przygrać. Oj, jak ciężko. Oj, zmęczony dzisiaj. Nie podjadł. Nie podjadł dzisiaj.
Co?
Słabo.
Godzinka. Ty ile robisz?
No, ja teraz osiemdziesiąt, potem dziewięć pięć, potem na sto pięć lecimy.
Ile? sto pięćdziesiąt?
No.
Ale ja mam nadzieję, że ty robisz ze mną maksy przed moimi urodzinami. sto czterdzieści? Na jeden.
Jak będzie szło dobrze, jak będzie szło do góry siła, to to
Jak to będzie? Wynieśli?
Nie.
Na pewno? Ja mu wyniosę, bo uważam, że to już lekko.
To nie.
No dobra.
Pierdolę.
Trzy?
Nie, ty.
Trzy? Cztery. Oj, ciężko.
Kurwa, robisz tak, że nie wiem, czy ty robisz z pauzą, czy bez pauzy.
Z pauzą była na ranie. <laughs>
<laughs> Ale była taka jakby mikro, jakbyś tak się zastanawiał, czy to robisz, to pauza.
A, no bo wiesz, to jest przyzwyczajenie, ale próbuję nie robić. No i widzimy się później.
Dobra, pierwsza seria. Nie będę mówił, jaki ciężar, można policzyć, ale ogólnie moja wymówka na to, że jest tak mały ciężar, jest taka, że jest to technical bench press, no i ma być bardzo lekkie, nie? No i tyle.
Reakcja tego pana wszystko mówi.
Zdejmę słuchawki, bo jest zbyt agresywna muzyka w porównaniu do ciężaru i mnie to wkurwia.
No szczerze, do, dobrze, że to zrobiłeś, bo jakbyś miał słuchawki, to byś pokazał, że to, to coś dla ciebie waży, nie?
No, no, no.
I wiesz, że ty potrzebujesz, wiesz, czegoś, żeby to wycisnąć, nie?
Motywacja.
A tak to wiesz, przynajmniej masz wyjebane, chociaż to, nie? No ale jestem zawiedziony, bo kurde, specjalnie zacząłem robić ławkę w niedzielę, żeby z nim sobie fajnie robić.
Lekko.
On robi, on robi takie coś, nie?
Dobra, chodź. Zdejmiemy od razu i ci założymy. Podejdź tu, Michał, troszkę. Ogólnie taka rozkminka dla, dla ciebie, Szymczak. Ostatnio się zastanawiałem z takim kolegą. Na przykład, czy jakbyś przyszedł do ciebie szatan, nie? I ci powiedział, że da ci sterydy, ale umrzesz pięć lat szybciej. A możesz brać sterydy bez skutków ubocznych. Ale umrzesz pięć lat szybciej niż powinieneś. Zabrałbyś?
pięć lat szybciej?
Mhm.
Kurde, ogólnie to zależy, kiedy, kiedy normalnie mam umrzeć, nie?
Dziś.
Bo jakbym miał umrzeć w wieku sześćdziesięciu, to bym nie chciał w pięćdziesięciu pięciu, ale jak mam, miałbym na przykład w siedemdziesięciu pięciu, to bym mógł w siedemdziesięciu już.
Ale nie wiesz, właśnie o to chodzi, że nie wiesz. Ale właśnie chodzi o to, że nie wiesz.
I byłbym szczęśliwszy do końca życia, nie ma co gadać, nie?
No, no. Ale jakbyś, wyobraź sobie, jakbyś miał sześćdziesiąt pięć lat i mógł blastować tren. Kilogram trenu dziennie. Kilogram trenu.
To to by było, no to by było, no bez skutków, normalnie.
O kurwa. No ej, ale to byś był najsilniejszym człowiekiem na świecie pewnie. Jakbyś kilogram trenu, kilogram trenu.
Ja myślę, że i tak bym nie był. Że to jednak predyspozycje by mi nie pozwoliły.
Ale kilogram trenu.
No to, kurde.
Wiesz, jak wyglądają świnie po kilogramie trenu?
<laughs> Nie wiem. Nie interesuje mnie to.
Damy może tutaj zdjęcie, jak znajdziemy. Zdjęcie krowy po trembolonie. Bo ogólnie, bo ogólnie trembolon, nie wiem czy wiecie, ale to jest na serio, że trembolon stworzono właśnie dla krów. Wiesz o tym?
Ale że na steki na przykład w Ameryce czy coś na ład.
Nie, że na steki, tylko że po prostu były większe krowy, że więcej mięśni miały, bo to jest mięso.
No, żeby, no żeby więcej mięsa po
No, no.
No to na steki, no tak jak powiedział, nie?
prostu.
No ale nie na steki, bo kurwa nie tylko steki są.
No jak nie?
Ale ogólnie no to mega mądre, nie?
No.
Nie wiem, czemu tego nie stosują w Polsce na przykład.
Dobra, no to dawaj, Steven, teraz zrobimy.
Sobie założę jeszcze owijki.
No nie, nie zakładaj.
No.
Po co ci owiki?
Tego, nie wiem, czuję się w nich pewniej ogólnie. Chociaż one nic nie dają, bo one są takie malutkie, nie?
No, to są to najgorsze owiki na świecie.
Ale pewnie się czuję.
Dobra, dobra. Przygraj ciężar. Mały ciężar też. sto pięć kilo. Dawaj. Może cię klepnę lekko, co?
Już, już. Nie.
Klepnę, klepnę.
To klep. O nie, ale bardzo. To już mocno, mocno.
Dawaj, ogień, ogień. Dawaj, daj na pięć, dawaj na pięć.
Chodź tu, kurwa!
Dawaj.
Trzy, dwa.
Masz? Jaka lekka.
Jezu, jakie masło. O Jezu.
Dawaj, daj, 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 daj. Dobrze.
Ale szmata. Nie chciałem mówić, że... Ale w planach było na pięć. Ale wiesz, nie chciałem zapeszać. Dobra, dziewięćdziesiąt trzy i pół kilo jechanka.
O kurwa.
To ja max repów napierdalamy. Speed.
Arm wrap dziewięćdziesiąt trzy i pół kilo.
Speed repy.
Tak wiesz, możesz manipulować teraz kadrem. O, takie właśnie manipulacje. O, no fajne manipulacje. Napiszcie widzowie w komentarzach, czy podobają wam się takie manipulacje. O, Tomasz przegra... <laughs> Oj, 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 tu będzie cenzura. Dawaj, o, manipuluj, manipuluj kadrem.
Trzy, dwa.
O Jezu, jakie masło. Pięć. Sześć. Siedem. Osiem. Jeszcze jeden, bracie. Kto będzie nosił łodzie?
Kto będzie nosił łodzie? Ale pompa. No i fajnie, osiem to już jest takie.
Dobra. To powiedz od razu, co masz następne, żeby widzowie wiedzieli.
Że jest dobrze. Następne. Chyba, chyba pull down.
Okej. Ja mam Pendlay row. Pendlay row. Pendlay row w rampie. Pierwsza seria sześćdziesiąt pięć na osiem.
Pull down. Pull down.
<laughs> Pierwsza seria sześćdziesiąt pięć na osiem, ostatnia seria osiemdziesiąt na osiem, bo jeszcze lekko.
Pomóż mi ściągnąć. Pomóż.
Dobra, skończ nagranie. Nie pomagam.
dziewięćdziesiąt kilo pull down.
<laughs>
Szczegółowy opis.
Jo. Alfa. No to nie najgorsze trochę.
Daj, przegraj tu, tu, tu. Chodź i tak od dołu lekko. Lekko od dołu, no, no, coś takiego. Fajnie, fajnie.
Tutaj wrzucimy przebitkę, jak wyszły poprzednie serie, bo były robione klipy.
No, no.
Sorry, możesz wypierdalać z kadru?
A co, nagrywaliście poprzedniej serii coś? Coś w poprzedniej serii nagraliście?
No zobaczysz.
Dobra. A ja ci pomogę, pomogę ci przecież.
Nie, nie.
No dawaj. Co ty? To jest ostatnia seria?
No tam.
No tak pizdowato?
Oj, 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 oj.
Czemu tak pizdowato?
Co?
Czemu tak źle?
No bo pompa, pompa.
No dawaj, chodź, idziemy.
Nie no, wystarcza.
Idziemy.
To pójdę z wami.
Dobra.
Pendulum.
Ostatnia seria Pendlay Row Rampa, osiemdziesiąt kilo ostatnia seria.
A no, pędzlej, ja pendulum powiedziałem.
Szarpanka tak zwana, szarpanka.
No.
Dokładnie, pogadali. Tutaj możesz przegrywać tam tutaj jakieś pojebane rowy, kurwa.
No to fajne przyjęcie. Takie męskie.
Na pomyśle o tej Reddit. Albo ten Renegade, kurwa. Jak lekko poszło, jak lekko.
Nic nie ważne. Nic nie ważne. Jeszcze przegraj lustro.
Leciutko, leciutko.
Daj, daj, ale...
Oj, oj, oj.
I nie sta na plecach.
Takie plecy wyjebane, że aż napis robię.
Dobrze.
Ja pierdolę, jaki by...
Ogólnie gadaliśmy, że Barcelona dzisiaj gra dwa jeden, więc będzie oglądana. I no i co? I mogę jeszcze dodać, że robię sobie single arm rotational cable row.
Czy... Znaczy ja nie wiem, czy obejrzę tą Barcelonę, bo ona leci na Kanale Plus chyba. A ja Kanał Plus kupuję tylko jak się Liga Mistrzów zaczyna. Więc w sumie już niedługo, bo już szesnastego grałem.
Ale fajnie, przepompowuję się.
<laughs> Jebane kule.
Jeszcze jeden. dziesięć miało być, jeszcze zrobię na fajne pompki. Jeszcze jedna.
To tak komicznie wygląda, jak ty to robisz, nie? Bo tylko te kule widać takie latające przed tym.
Ale nie przegrywaj, bo chyba tutaj przegrywać.
Oj.
Dobra. Możesz coś przegrać, co on robi? Tak od przodu pójść, od przodu i klatkę przegraj. Oj. Oj, coś widać nawet. Jak na tą małą klatkę, coś widać.
sto kilo już na wadze.
Co?
sto kilo na wadze.
<laughs> I patrz. Microloading. Microloading, najważniejsze to w treningu siłowym. Microloading, dwa kilo hantel. Ile to jest dwa kilo?
Tak.
Microloading. Dobrze, dobrze.
Dobra, jeszcze druga, ale to nudy już.
Nie nagrywamy z drugiej.
Można sobie pojeść troszkę. Będziemy badać. O kurwa. Chciałbym, chciałbym
O
Dobra, już na poważnie. Słuchajcie, wiosełko plus siedem i pół kilo w końcu.
Schody?
Z, chciało mi się dołożyć ciężar, więc nie wiem ile tu jest. Chyba sto osiem przecinek jeden? Chyba tak? Bo to tak jest zjebane. Więc lecimy.
Dawaj. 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 Teraz jeszcze pół godziny zawiązywania pasków. Dziwne, dziwne. Przygraj, no, jak zawiązuję tam paski. Przygraj się ciężar jeszcze raz. Jeszcze jego twarz.
Kurde, ale przygrywka.
Dobra, i teraz tu plecy już. Ja będę pomagał tu. Sprawdzę napięcie.
Oj.
Takie napięcie. Tak, to pomaga. Tak, tak, właśnie takie mikro, mikro dotyki. Chyba, chyba nie chciał. Chyba się zezłościł.
Ja przypomnę to, co mówił na początku, nie?
Bo ja miałem wkładać.
No właśnie, no właśnie chciałem ci to przypomnieć.
Nie trzeba było wkładać.
Oj!
To, po, to już wiesz, po siłowni. Mu nie chodziło, że po serii, tylko po siłowni.
Zawsze lepiej. Ale muszę zobaczyć, na ile zrobiłem, bo siedem albo osiem. Więc chyba następnym razem tam dwudziestkę sobie dołożę. No i to tyle, nie?
Oj!
Jakiś komentarz?
Brak komentarzy. Dobra, seryjka wznosików. Masz tutaj... Że? Odsłona.
Za mała koszulka.
Co?
Za mała koszulka.
No ale tak. Zaraz się coś rozerwie, czuję. Na ciężar nie zwracajcie uwagi, bo to... Która seria? Szósta, siódma?
Mm.
Bo taki volume, volume workout robimy. Ile?
To się liczyć no, to jest ósma, idiota.
Która? Ós ósma?
To jest ósma.
Kurwa. No dobra, lecimy.
Matematyka go przewyższa, no.
Masz w lustrze też?
Niestety.
O, starczy, bo skupiamy się na objętości. Skupiamy się na objętości, nie intensywności. Odciągnij się. To to fajne. I bok warto przegrę. Widać prążki?
Coś nie, coś?
Chujowe światło trochę, nie? Dobra, jeszcze zostały łapki tylko.
Co zrobisz?
Zostały łapki. Szymczakowi. Chodź, chodź, przegramy Szymczaka. Albo tak przegraj z daleka. On tam rozpięteczki robi. Później chyba jeszcze też jakieś łapki będzie robił. Wznosy. Nie wiem w sumie co będzie robił, może skłamałem. Zobaczymy później. Dobra, seryjka piętnaście kilo biceps. Tak ma manipuluj kadrem trochę. Możesz coś opowiedzieć. Opowiedz jakąś historię z dzieciństwa, coś takiego.
No. Yy, no to tak, historia będzie taka. Kiedy jeździ, jeździło się na Bombsite C po Counter-Strike'u, na rowerze, samochodem, yy, kiedyś to przejechałem szyszkę. I w, aktualnie w tamtym momencie yy, Kosik przewrócił się, bo go gonił dzik. Nie? Bo wtedy kradliśmy kukurydzę ogólnie.
Od razu Twitch.
Ale już za to odsiedzieliśmy naszą odsiadkę, więc yy, to się nie liczy.
Serio, chcę usłyszeć później tą historię.
Słucham? No dobrze, dobrze.
Bo cię trochę słyszę, jak coś.
Okej, super. No. I wtedy Kosik...
Tak dobrze przygraj teraz, żeby było widać.
Tak, tak, tak. I wtedy właśnie Kosik uczył się Willis na tym, na motorze. I wtedy jeździliśmy właśnie na tym rowerze, nie? Kurwa, po chuj ten chuj mi coś każe opowiadać. Albo jeszcze lepsza historia jest taka, że robię teraz to, co on, nie? Robiłem, bo to jest jednocześnie trener. I <laughs> mój profesjonalny trener powiedział tak. No rób to ćwiczenie tak jak ja. Ja mówię, dobra, robię w taki sposób jak on. Ja mówię, tak, tak robiłem, nie? I mówię, kurwa, łokcie mnie napierdalałem. On, co? Czemu? Nie? <laughs> I mówi, to nie rób. I chuj. Otworzyłem, nie robię i chuj.
Co?
To co?
Co mówisz?
No historia. Jak mnie kurwa łokcie bolało, a ty to nie rób.
Dobra, dobra.
<laughs> Co? Czemu? To nie rób.
Polecam treningi personalne u siebie. Wiele podopiecznych zadowolonych. Ty też jesteś chyba zadowolony, nie?
Ja jestem przeszczęśliwy.
I on nic nie mówi i robi. Muzyczka fajna. A ja co jakbym mu zdjął buta? <laughs> Przygraj to.
Dawaj.
Ciekawe, czego to zdenerwowało.
A co jakbyś mu wylał taką butelkę wody na głowę?
Zdjęcie
Kurwa, wyłączyło się przyciemnienie.
O, kurwa, ale wyobraź sobie to. Ice Bucket Challenge dwa tysiące dwadzieścia pięć Ice Bucket Challenge.
Ale później ja pierdolę, spompowane te bary chuj.
To to, to, to chujowo?
No słabo, bo...
Słabo, słabo, że pompa jest.
<laughs> No chujowo. A po co mu pompa?
Ale słabo, tak, słabo. Bo pompa... Oj! Ej, ale serio, weź tak od dołu trochę przegraj, bo jest źle. Oj, teraz, no dobra, teraz.
Pokaż jeszcze kaptury, pokaż jeszcze kaptury. Dobrze. Jest trening, jest fajny.
Tak, jest trening, jest fajny.
Dzisiaj dwudziesta pierwsza meczek Barcelony jest fajny. Jutro szkoła dziesiąta czterdzieści jest fajny.
Nie fajnie.
No, na dziesiątą czterdzieści to fajne. I cztery lekcje.
No dobra, to, to może być fajne. Ja zaraz wezmę bizona. Tylko nagrywaj.
Podejdź, podejdź, podejdź do niego.
A weź tak rób serię i udawaj bizona.
Podejdź do niego. I on wzywa bizona. Zaraz. <laughs> I zaraz <laughs> bizona. Pokaż ciężarek ma. Ogólnie to jest przegryw, nie? Ja już koniec treningu, jakby co. Dobra.
Fani, fani W K, napiszcie w komentarzach, czy pamiętacie taki vlog u W K, gdzie Robur wzywał bizony, albo coś takiego. Jeleniem, łosie, łosie chyba.
No, łosie.
Łosie, czekaj, i on robi tak? Aaaa, zatykasz nos i, i mięczysz. I wtedy niby przyjdzie łoś i, mo- i, i możesz go zestrzelić.
Ej, wyobraź sobie, teraz Dragona łoś przychodzi.
Oczywiście ja przepraszam wszystkich, którzy jedzą mięso, nie zabijamy zwierząt.
Którzy jedzą mięso?
Którzy nie jedzą mięsa. Ja ogólnie też nie jem, bo moim zdaniem, gdy nie je się mięsa, to słuchajcie, no można naprawdę te wszystkie gatunki zwierząt, nie? One są piękne. Na przykład mamy kury, się już kończą, ja słyszałem, że nie można ich jeść, nie? Na przykład McDonald's, ja słyszałem, że już mają wycofywać nuggetsy.
No, no, no.
Albo K F C. Jest to straszne ogólnie, dlatego nie jedzcie mięsa, słuchajcie.
Mówisz, że K F C się zamyka?
Tak? To widzisz, zbankrutowali, bo już nie ma kur.
Z...
Koguty same zostały.
Więc słuchajcie, jeśli chcecie, jeśli chcecie białko, nie?
Teraz będzie mięso z kogutów, nie kurczaka.
No to najlepsze, no to co jest? Tofu? Yy, fasola czerwona.
Kukurydza. Do jedzenia.
I białko w proszku.
Co?
I białko w proszku. Tak na dobicie.
Białko, ale jeszcze we, wegańskie, czy tam wegetariańskie?
Z groszku, z groszku.
Z groszku białko?
Co?
A to się mnie pytasz?
No ty powiedziałeś.
No.
Białko z groszku?
No.
Jest takie coś?
No. Mała wiedza, mała wiedza.
No to ja, ja nawet nie wiedziałem. Dobra, no i chyba tyle, nie? Napiszcie, co myślicie o zabijaniu zwierząt.
<laughs> Zjebnięty, kurwa.
Oj tak.
Ale tu w lustrze, w lustrze.
Kurwa. Już dziewięćdziesiąt kilo was ostatnio zrobiło.
O, no to widać, że już ula.
A gdzie?
A i gdzie?
Do lewej, do lewej, do lewej. Trochę przesuń kosik, do nie do Szymczaka.
A my ogólnie damy ten, muzykę, czy będzie nas słychać?
Nie, nie, nie. Będzie słyszeć. Cześć.
Siemanko, ziomeczki! Dzisiaj pozujemy.
Ej, to kurwa, co nagrywasz?
Tutaj kosik się zapina.
To poczekaj.
Szymczak trochę bardziej.
Poczekaj. Jeszcze zrobimy na TikToka taką przebitkę. Że wiesz, i tutaj damy takiego TikToka, że wiesz, Messi dwa tysiące siedemnaście owns Camp Nou, Andres Iniesta owns Dragon.
Kurwa, jakieś światło się zapaliło chujowe, co psuje cały klimat.
To spierdalamy.
Dobra, spierdalamy.
No i co? Wychodzimy. Na dzisiaj koniec. Jeszcze chyba jakąś <laughs> przewitkę zrobimy, nie? Bo będziemy...
Zjedzenia pizzy.
No, bo będziemy potem jeść, lecimy teraz do Żabki. Po pizzę W K, człowieku, z najlepszym makro po prostu, jaki istnieje w Polsce zachodniej. Eee... No i co? No i widzimy się później, nie? <laughs> No wypierdalaj.
Ja pierdolę.
Na razie. Nie będę przegrywał rejestracji, chociaż już chyba przegrałem. To się zamarzę jak coś.
A to nie nagrywa?
No tak, cały czas.
Dobra, jeszcze parę słów ode mnie. No już po treningu wlatuje woda z tego Argenera. O, zaraz wleci jakaś pizza. Albo ogólnie ja na masie, więc trzy pizze zjem dziś.
Dobra.
No i co? Trening fajny. Pogoda nie fajna.
Nie, mi się podoba akurat.
Nie.
Ja lubię takie.
Londyńskie?
No, lubię londyńskie pogody.
Londyńskie pogoda. To wypierdalaj do Londynu.
<laughs> No dobra.
Dobra. Peace.
Dobra, słuchajcie, my już po treningu, jesteśmy już rozdzieleni, wszyscy, każdy u siebie na chacie. No i co, tak jak mówiłem, po treningu u mnie wlatuje sobie pizza W K, do tego grejpik. Bez kofy, bez cukru, bez soli. No i co? Za dzisiejszy odcinek Wam bardzo dziękuję. Jeśli zostaliście do końca, możecie napisać komentarz winogrono. Ja wtedy będę wiedział, że oglądaliście do końca. Like, sub, comment. Dzięki. Na razie.